Obiecaliśmy, umyliśmy wózek, odprowadzili do Carrefoura i dostali złotówkę z powrotem.
Opłacało się.
O Jezu, pewnie. Złotówka zainwestowana, złotówka z powrotem bez inflacji. Pożyczyliśmy, oddajemy. Musi być czysty, wymyty, elegancki, elegancki, jak kto woli. I zaraz go odprowadzimy oczywiście do Carrefoura. Tak jak obiecaliśmy, pożyczyliśmy chwilowo wózek, zrobiliśmy tak zwany joyride. A to ja się tylko pomyliłem między sklepami, że to był co? Carrefour, Kaufland, wszystko na K, poza tym wybaczcie, wiek i tak dalej. Odprowadzamy wymyty, czyściutki, elegancki wózek. Jeszcze pewnie będziemy mieli za to 50 groszy, nie? Pozdrawiamy. U nas słowo droższe pieniędzy. Wymyty. Gdzie te moje 50 groszy? O, mam. Ile mamy w bonusie? Złotówę. My nie reklamujemy żadnej sieci spożywczej ani jakiejkolwiek innej, ale gdyby sieć spożywcza chciała reklamować nas, to bardzo zapraszamy. Życzymy miłej nocy. I tak oto kończy się nasza wspaniała historia z wózkiem, który ukradliśmy, potem wymyli, oddali. Zainwestowaliśmy wcześniej złotówkę, złotówkę dostaliśmy. I teraz spokojnie.
Zamiast żulowi zostawić.
Słucham?
Zamiast żulowi zostawić.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Więc teraz spokojnie możemy zjeść kolację o godzinie 9:12 czasu naszego lokalnego.
Nie ma chleba.
Nie ma chleba, bo my dzisiaj jedziemy na bogato. To, co tygryski najbardziej lubią.
Bo na chleb trzeba pracować.
Salceson, ogórki, kiełbaski. I pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie. Na razicho!
Tak jest. Cześć.